Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Awija i moi drodzy, jesteśmy w kolejnym odcinku z Dawn of Man. Jak widzicie, trochę minęło czasu, co prawda nie wiem, ile dokładnie tutaj wiosenek sobie nam minęło, aczkolwiek podejrzewam, że z 10, jak nie 15. I cóż, jak widzicie na sam start, jak widzicie i widzicie, mamy dosyć więcej osób tutaj. Zaczęłam ogradzać tutaj ten teren drugi. Ten jest już praktycznie, powiedzmy, że ogrodzony tutaj aż dotąd sobie ogrodziłam, widzicie, jakieś takie luki gdzieś tam powstały, tamtej przez górę się pociągnęłam. No powiedzmy, że wiecie, w miarę się tutaj zaczęło nam fajnie to wyglądać. Ja też myślę już, że nie będę dłużej tak czekać, aż oni się całkowicie, ale to całkowicie ogrodzą. No cóż, no jest nas tutaj trochę więcej, powinniśmy sobie już dać radę, więc za chwilę myślę, że przejdziemy do nowej ery. Gdzieś te, jak widzicie, takie dziury powstałe, nie do końca jest wszystko zrobione. Też jesteśmy troszkę biedni z jedzonkiem, więc moglibyście pozabijać trochę tych zwierząt. Co prawda, no jest ich już i tak dosyć mało i będziemy musieli na pewno zwiększyć za niedługo limity, ale to jeszcze chwilka minie, więc na spokojnie, na spokojnie, wszystko ze spokojem, nie ma się co śpieszyć, powinniśmy sobie dać ze wszystkim radę. Powinniście trochę może popolować, więc może wszystko się uda. A i tak, moi drodzy, jeszcze tutaj sobie dorobiłam trochę domków, niedomków, bo zaczęło nam brakować miejsca, teraz jest 135. Będziemy powoli się tutaj też rozrastać, ale cóż, na samym starcie, na samym właśnie początku chciałabym po prostu przejść do nowej ery. No już nie ma co więcej tutaj wydziwiać, będziemy mieli warsztaty, kopalnie węgla tym razem, więc tak przechodzimy do ery metalu już. No i cóż, chyba za koleją po prostu wszystko odblokujemy, bo punktów mamy na wszyściutko. Do kolejnej ery no to jeszcze nie będziemy się spieszyć zbytnio. Ryż? Czy to nie? To nie wiem, to chyba to nie jest ryż. Tak czy siak udało nam się tutaj wszystko odblokować. Obrona, no tak, no będziemy się musieli bronić przed raidersami, którzy i tak już nas dosyć długo dokuczają nam już dosyć od dawna. I teraz tak, co ja mogę wydobywać? To jest pytanie. Kopalnia, kopalnia, ale to już mogę koper? Już chyba mogę koper wydobywać. Czekajcie. Weźmiemy sobie, o, może tak. Mine ore, okej. Jedna kopalnia.
Tutaj jeszcze ironu nie mogę i tinu też nie mogę, ale koper już możemy wydobywać na luzie, więc wydobywajcie sobie w międzyczasie. Też widzę, że zaczęło wam już spadać tutaj troszkę przepracowanie, z czego się bardzo cieszę. 5 osób. Gdzieś tutaj jest jeszcze to, co było przed chwilą. O, i tutaj też 5 osób może być. I tak, moi drodzy, jeszcze chciałam tylko im limity wziąć, zwiększyć tych wszystkich, a właśnie tego. Niech będzie 50% populacji. Tak zrobimy sobie po prostu. Tego wszystkiego. Tej wełny ten też wezmę, niech wydobywają tyle, ile się da. Tu jest wszystko. Tego może ze 100 na razie weźmiemy. Tego też po 50. I dobra, i tutaj też weźmiemy sobie wszędzie. Chociaż może na razie po 50 ustawmy. Niech będzie tyle. Okej. A mięsa niech będzie 100% populacji. Myślę, że będzie ok. Ryb niech będzie 50% populacji, sobie możecie wydobywać. Jeżeli chodzi o pszenicę, czy tam zboża ogólnie, to niech będzie 100%. I tutaj też możemy sobie ustawić po 50% populacji przynajmniej. Myślę, że będzie ok. 50% i 50%. Ok, no niech tak będzie na razie. Zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. No nie mamy noży, no możliwe, że nie mamy, nie będę się z tym kłócić zbytnio. Ale tak, bardzo... O, tutaj właśnie będzie przepalarki, nie przepalarki. Kopalnie, nie kopalnie. Chciałabym tak, produkcja najpierw, a przyjechał sobie trader. I tutaj już możemy sobie właśnie ory zdobywać, bo że jak ktoś na polskiej złoża, chyba to będzie na polskiej złoża. Tak czy siak bierzemy sobie jedzonko. Dosyć tanio nam wyszło. Nie powiem. Niech i tak będzie. I teraz tak, musimy sobie zrobić dziś taką właśnie z przepalaniem tego wszystkiego. Tutaj się nam troszkę... Łapcie nam te krówska. Bardzo fajnie, że nam się tutaj zrobiły. Niech nam tam wyłapią ich trochę. I też osiołków moglibyśmy sobie połapać, więc czekajcie, zobaczymy, czy w ogóle gdzieś tutaj w okolicy nas... Uj. <laughs> To nie, to są jakieś jelenie. Tutaj ogólnie nieciekawa okolica widzę, że jest. Ale ja bym chciała osiołki. Jakbym mogła, to bym chciała osiołków gdzieś tam sobie parę uskubać, żeśmy mieli do przewozu. Tutaj, no to tak, wyłapcie to wszystko, co się da. O, o, o! Nie, to są konie. No to koni na razie jeszcze niestety nie możemy, jak ten, a tutaj... Tutaj są osiołki. To jest młody, nie, to jest dorosły. To też jest dorosły. A czemu nie ma młodych? Ja się pytam, czemu są tylko dorosłe? O, tutaj jest mały. Małe osioły. Czekajcie, odiksuję to może nie będą ten lecieć zwierzęta, bo to jest nasz pies, jakby ktoś chciał wiedzieć. Okej. I teraz tak, pytanie. Możesz mi go złapać? Możesz mi go złapać. Ty, mój drogi kolego, możesz mi go złapać? Nie możesz mi go złapać. Czekajcie, ja puszczę na powolnym. Nie możesz też mi go złapać. Ty też nie. A ty kobito, kobita może. Oczywiście, że kobita może. Połapcie mi te osiołki. Będzie mi bardzo miło, bo będziemy sobie mogli później wziąć po prostu lepszy przewóz mieć. Nie to. Tylko nie wiem, czy tamtego już mu się udało oswoić. Chyba nie. No, nie, za szybko. Za szybko podziałałam, tak bym powiedziała. Gdzie jest tamten jeden? O, dobra, bierz. A ty, twojego ci się udało ten? Ośła? To jest dog. A gdzie jest jeszcze jeden osioł? Halo? Jeden mały osioł mi zginął. Tutaj to też wszystko wyłapcie, co się da. Prosiłabym was bardzo, ale to tak bardzo, bardzo z całego serduszka. A tu jest jeszcze ten osioł. Ty, człowiek! Nie, to jak ty masz mi go zabić, to ja nie chcę, żebyś go zabijała. Chcę, żebyście go złapali. A to już jest nasz osioł.
No tutaj jest dorosły osioł zabity, to z dorosłego to nam dużo nie przyjdzie, jakby nie było. Tak czy siak może, o, jedno się udało, przynajmniej jednego osiołka mamy. I dobra, moi drodzy, bez zbędnego gadania, tutaj sobie robimy gdzieś osadkę tutaj. A tylko chciałabym, najpierw trzeba by pościnać drewna. Chcę tutaj zrobić, wiecie, z... Nie, patyki w sumie też możecie, ale bardziej chciałabym, żebyście całe to drewno pościnali, bo chciałabym tutaj zrobić tę właśnie osadkę. Tutaj też możemy za niedługo, ale to jeszcze najpierw ogarnijmy jedną stronę. To już mogę zabrać i mogę tu postawić też na ścinanie drzew. I prosiłabym też, ile osób tam może. I czekajcie, jeszcze tak, produkcja, bo wiecie, ja to się gubię. Mamy produkcję. Boże, myślałam, że coś się już dzieje. A zwykłego tego nie mogę upgrade'ować? Cycle limits. Nie, nie mogę tego upgrade'ować. To mi możecie rozłożyć. I zrobimy sobie po prostu nowy. I tutaj to też możecie rozłożyć. I też sobie wstawimy nowy po prostu, ten ulepszony tak zwany. Gra na szybkości pełnej bym prosiła. I czekajcie, i tutaj też musimy zrobić... Tu jeszcze moglibyśmy właśnie porobić jakieś magazyny, magazyny. Ale jeszcze też stajnie na pewno by nam się przydały. I czekajcie, tutaj jeszcze jeden storage house może być jak najbardziej. A co do rezydencji, to tak, to stajnie na pewno nam się przydadzą. Ale może w tą stronę bardziej. Oj, zapis gry. Okej, i czekajcie, w tą stronę moglibyśmy jeszcze storage. Okej, na przykład w tą stronę tak zrobić. Tutaj rozbieracie mi to, bardzo się z tego powodu cieszę, bo będę mogła sobie postawić to, o ile mi się uda to postawić. Zaraz zobaczymy. Rozbierajcie, rozbierajcie. Też moglibyście jedzenie zbierać. No, serio. Zostało tak mało i nikt tego nie rozebrał. O, dobra, ktoś tam skubie. Okej, możemy tutaj sobie ładnie to postawić. Niech będzie. Tutaj u góry jeszcze nie wiem, co sobie zrobimy, ale na spokojnie też coś może ogarniemy. To bym chciała Wam dać na priorytet, bo nasze zwierzętka mogą troszkę źle znieść zimę. No, chyba mamy z dwa zwierzęta albo jedno za dużo, ale to też nie jest jakaś tragedia.
Też no chciałabym, żebyście w końcu próbowali tutaj uzupełnić sobie ten mur, ale widzę, że to idzie kiepsko dosyć. Tak, produkcja i jeszcze to bym chciała tutaj. Z. To już zaczęliście znosić, już zaczęliście znosić, bo chyba to jest jeszcze... A nie, dobra, złe usunęłam. Budujemy jeszcze raz. Najpierw wezmę produkcję i najpierw chciałam to. O, teraz jest w dobrą stronę. I jeszcze chciałam tutaj storage house. Production. Workshop, nie, storage house to będzie tu, Boże. Bądź, bądź, bądź. Okej, to chyba już wyginęły nam niektóre zwierzęta, z tego co zrozumiałam. No, bywa i tak. Okej, dobra. Lecimy tutaj i teraz tak, u góry, tu, gdzie nam ładnie wszystko wyciupali, możemy sobie zrobić... Oj, przepraszam za krzesło moje cudowne. Możemy sobie zrobić tutaj właśnie te wypalania, nie wypalania. Okej. Czekajcie, możemy sobie tutaj zrobić, wiecie, tak klimatycznie jakiś jeden domek. Okej, niech tak będzie. Przy domku, za domkiem w sumie. Może nie chcę tego. Chcę tutaj produkcję zrobić i przed domkiem sobie weźmiemy tak, postawimy. Za domkiem sobie możemy postawić suszarkę. Chociaż może nie za domkiem możemy sobie postawić na jedzenie. O, fajnie, zmieści się nam, zmieści się nam. Gdzieś obok tego jeszcze, czekajcie, produkcja, suszarkę sobie postawimy. I już tutaj sobie dalej weźmiemy, zrobimy z tymi wypalaniami. I teraz tak. Obok, czekajcie, jeszcze teraz tak. Najpierw jeszcze z produkcji musimy na pewno zrobić warsztat. Wtedy warsztat będzie sobie tutaj stał. Nie chcę tego. Halo. O, udało się. I teraz tak. Ten charcoal. 1, 2, Z, 3, 4. O, może być w ten sposób.
Okej, wcale to nie jest takie łatwe do postawienia, jak się okazuje. Bo nie chce się postawić. Okej, dobra, ale się dwa postawiły. I tu jeszcze by się przydało tak naprawdę, wiecie co? Tak latam w tom i z powrotem. Przydałby się jeszcze tutaj storage house, tylko że kiepsko to widzę, że on się tutaj zmieści. <laughs> Za bramą tego nie postawię, ale dobra, nie, załóżmy, że tutaj będą dwa, trzy, dwa będą, więc niech będzie. Dobra, ojej, już chyba nam się troszkę przepracowaliście, soreczka bardzo. Ale jedzenia też widzę, że nie macie, jak zwykle. Mam nadzieję, że się jednak trochę z tym jedzonkiem ogarniecie. Jest wiosna, to jeszcze nie w lato będziecie mieli tej uprawy do pozbierania. Możecie sobie zwierzątka troszkę połupać, bo jest, jak widzę, trochę takich do pozabijania i powinniście przy 30 wszystkie eliminować, ale wam się jak zwykle nie chce. Okej, ja wam oczywiście jak zwykle wszystko muszę zaznaczyć, bo inaczej to wam się nie chce. Tutaj jest jeszcze starsze. Dużo mamy bardzo owieczek, takich do pousuwania. Właśnie, o, jedzenia to my naprawdę mamy bardzo mało. Więc moglibyście się nam tutaj troszkę zająć zwierzątkami. Tu jest też starszy coś. Moi kochani mili. A, nie uciekaj mi. Jakbyście naprawdę byli głodni, to byście się zajęli tymi zwierzętami. A, i gdzieś tam ten jeden osiołek se beczy. Tak, sprawdźmy jeszcze, czy nie ma właśnie gdzieś osłów w pobliżu, bo nie złapaliście żadnych innych. Też będziemy zaraz zrobię to do wożenia. Uuu, tutaj są hieny, to niemiło zbytnio. No powiem wam, że z osłami może być ciężko. Chociaż... Co to jest tutaj?
To są konie. A to, o, to są osiołki. No to już są przynajmniej dwa. Trzy. Powinniście trzy złapać. I ten w miarę niedaleko od was, więc jak się tylko ruszycie, to będzie fajnie. O Jezus Maria, kogoś tam chyba zabijają powoli. Oh my goodness. Tu chyba też stara, nie, tu jest dorosła świnka. A właśnie, mieliśmy sprawdzić sobie, co z tym tutaj przewozem, transportem. Tak, możemy sobie zrobić te karoty? Karety? Nie wiem, jak to się odmienia. Karoty. Okej. W sumie na razie więcej niż dwie wam nie będą potrzebne. I teraz tak, możemy sobie to zrobić. Z. Tu sobie możecie przypinać osiołki. Transport post. Gdzie to by tak ładnie, wiecie, ustawić? Okej, tutaj sobie możecie zrobić też transporta na razie. Tutaj też jest jakiś transport. Tak czy siak, no też wam, wiecie co, mimo że mam już mieć osiołki, to wam jeszcze troszkę tego dorobię. Tylko czekajcie, ktoś do nas przyszedł. Też z osiołkiem. Ale już osiołka nie jest w stanie mi zaoferować. Wezmę sobie na pewno jedzonko od was, bo z jedzeniem no to stoimy tak pi razy drzwi na razie. Ale skór to wam mogę po prostu tyle... Wiecie co, jeszcze wezmę narzędzia. Skoro i tak... O, jeszcze tutaj zapomniałam tego. Bo skór mamy na tyle po prostu dużo, że trochę jak stracimy ich, to nie dzieje się nic strasznego. A są w miarę dobrej cenie. I teraz tak, no tu jeszcze mi tego właśnie warsztatu nie zrobiliście, albo nie mamy tego, czym na razie go zrobić, a ten jest zrobiony. Okej, czyli tamte niepotrzebnie zbijałam, bo jak widzicie... Okej, czyli tamten warsztat to jest całkowicie co innego niż to, co mieliśmy wcześniej, więc dobra. Jednak wiecie co? Gdzie to jest? Ziksujmy to. Wróć, chcę produkcja. Nie tak, chcę produkcja. Gdzie jest produkcja? Kochani, produkcja, tu jest produkcja. Craftera. Jeszcze raz zwykłego craftera chcę. Na szybkości wybudować mi proszę. I tutaj też zwykłego craftera jeszcze muszę wrzucić gdzieś. O, tu będziemy mogli sobie później orać pole normalnie z zwierzętami. Jakby to nie brzmiało, moi drodzy. Czekajcie, jeszcze tutaj produkcja i tutaj też chciałabym tego craftera zwykłego jeszcze.
No to dobra, na razie go tutaj chyba nie zmieszczę, bo są tutaj do budowania te rzeczy, więc okej. O nie, chyba nam tutaj coś się stało z tymi, z polami. No cóż, jak zwykle. Oj, powiem wam szczerze, że zaczynamy troszkę być biedni, jakby to nie zabrzmiało. Przerabiamy sobie te sztabki, tylko z tych sztabek chyba w tej erze jeszcze nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Gdzie są te punkty, co możemy sobie posprawdzać? Nie to. Technologia, tak, dopiero będziemy mieli w następnej erze, będziemy mogli sobie robić normalne narzędzia, więc na razie się jeszcze wstrzymamy do brązu, to jeszcze nie chcę dojść ani trochę. Nie spieszy mi się aż tak bardzo, wam powiem. Ale cóż, moi drodzy, ciężko, bo ciężko, ale jakoś idzie i wiecie co, to by było na tyle w tym odcinku, bo widzę, że już się nam czas antenowy kończy, <laughs> tak bym to określiła. Tych zwierzątek może się trochę nam, może się nam tych zwierzątek trochę tam ujmie, trochę ujdzie. Też, no cóż, to by było na tyle. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, to zachęcam Was. Jeżeli podobają Wam się te odcinki, to tym bardziej Was zachęcam do polubienia po prostu może całej playlisty, zapoznania się z nią. I cóż, podejrzewam, że kolejny odcinek będzie dosyć ciężki dla nas, bo no nie dzieje się fajnie, nie mamy zbytnio jedzenia, nie mamy zbytnio czym wykarmić zwierząt, więc cóż, zobaczymy, co będzie w tym odcinku, to tyle i chyba do następnego. Pa, pa!